Witaj w dniu 17. Są tacy, którzy żyją dzień po dniu w przekonaniu, że mają za mało tego, czego potrzebują do szczęścia i bezpieczeństwa. Ich ciała, które jak echo odbierają to poczucie, wysyłają informacje dyskomfortu w formie niepokoju, martwienia się czy stresu. To jednakże nie musi mieć miejsca. Zamiast tego możesz nauczyć się ufać inteligencji wszechświata i żyć beztrosko. Możesz żyć bez lęku, zmartwień i skupiania się na brakach. Możemy oczekiwać tylko tego, co najlepsze i żyć życiem pełnym prawdziwej obfitości. Kiedy umysł karmi ciało beztroskimi myślami i uczuciami, ciało wraca do swojego naturalnego stanu szczęścia i spokoju. A z tego miejsca błogostanu możesz odzyskać pamięć tego, kim i czym naprawdę jesteś. Istotą duchową, nierozerwalnie związaną z twórczą mocą wszechświata. Ponownie łącząc się ze swoją prawdziwą naturą, przekraczasz niewidoczną granicę pomiędzy ego a prawdziwym ja. Zaczynasz czuć się beztrosko i wesoło. Odnajdujesz radość w codziennych warunkach i śmiejesz się więcej, nawet z siebie, bo już nie traktujesz siebie tak poważnie. Radzisz sobie z nieoczekiwanymi sprawami, ze spokojem i łatwością, a twoje życie staje się wolne od melodramatu.
Co by było, gdybyś nauczył się przestać martwić o przyszłość, a zamiast tego zaufał, że zawsze jest wystarczająco dużo tego, czego potrzebujesz czy pragniesz? Jak byś się dzięki temu zmienił? Czy czułbyś się szczęśliwszy, bardziej beztroski? Zauważ, że wszystkie te jakości są dostępne dla ciebie właśnie w tym momencie, jeśli tylko je wybierasz, i w tym błogostanie nie istnieje nic, czego by ci brakowało. Wszystkie twoje potrzeby są zaspokajane bez wyjątków. Praktykuj życie w każdym momencie z lekkim i otwartym sercem i obserwuj, jak te beztroskie momenty przynoszą ze sobą większą obfitość i bezgraniczną radość. Aby pomóc sobie w wykonaniu tego, poświęć chwilę na przypomnienie sobie dobrych momentów. Popatrz na stare zdjęcia, puść ulubioną piosenkę, pogłaszcz kota, idź na długi spacer lub spędź czas z kimś, kto koi twoje serce. Doświadczaj radości z tego wszystkiego, co kochasz, włączając w to siebie samego. Jako istota duchowa niczego się nie boisz, ponieważ wiesz, że nie ma nic, czego należy się obawiać, a wszystko to, co naprawdę istnieje w świecie, to miłość. Jako że zaczynamy medytację, przez moment przenieś swoją uwagę do serca i skup się na dzisiejszej centrującej myśli. Idę przez życie beztrosko i z lekkim sercem, wiedząc, że wszystko jest dobrze.
Idę przez życie beztrosko i z lekkim sercem, wiedząc, że wszystko jest dobrze. Teraz zacznijmy. Znajdź proszę wygodną pozycję, usiądź lub połóż się. Jeśli chcesz, delikatnie wesprzyj ręce na udach. Zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Pozwól przepływać wszystkim myślom, puść je, zacznij obserwować swój oddech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie czuć coraz głębszy relaks, wygodę i spokój. Łagodnie wprowadź mantrę poprzez powtarzanie jej w myślach, pozwalając jej, aby płynęła lekko i bez wysiłku. Sat, Chit, Ananda. Istnienie, świadomość, błogostan. Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą Cię myśli, odczucia w ciele czy hałasy z otoczenia, po prostu nakieruj ponownie swoją uwagę do mentalnego powtarzania mantry. Sat, Chit, Ananda. Istnienie, świadomość, błogostan. Kontynuuj proszę medytację. Ja czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszysz, jak delikatnie zadzwonię dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę. Sat, Chit, Ananda.
Sat, Chit, Ananda. Istnienie, świadomość, błogostan. Czas uwolnić mantrę. Wróć proszę świadomością do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz się gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dalej w ciągu dnia pamiętaj o tym, co stanowi istotę lekkiego serca, przypominając sobie dzisiejszą centrującą myśl. Idę przez życie beztrosko i z lekkim sercem, bo wiem, że wszystko jest dobrze.
Idę przez życie beztrosko i z lekkim sercem, wiedząc, że wszystko jest dobrze. Idę przez życie beztrosko i z lekkim sercem, wiedząc, że wszystko jest dobrze. Pokłon dla Ciebie. Niech prowadzi Cię serce.